Coś przyspiesza gwałtownie, a potem zwalnia.
Staruszka w autobusie.
Moher! Błąd publiczny! Usłyszałem moher w autobusie?
Tak.
Moher w autobusie, okrzyk moher. 3, 2, 1! Nie ma!
Laską będę tłukła! O Boże, jak mi słabo! Zaraz urodzę!
Ja się
Nie, nie, ona już pęka, chodź do mnie!
Plaga staruchów! Gaz pieprz! Won nam z autobusu!
Aj, trudno i tak już słabo widzę!
Będzie rodzić! Boże!
Nie.
Nie byłam na to przygotowana!
Autobus to nie miejsce do rodzenia, proszę wyjść!
Autobus to nie jest miejsce do mówienia, że nie wolno w nim rodzić!
Patrz mi na oczy, patrz mi na oczy, patrz mi na oczy! Hej, bierz miejsce! Patrz mi na oczy, patrz mi na oczy!
Obroni nas!
Jest! Zwycięstwo!
Straciliśmy krzesło!